Siemanko, z tej strony Belarus, a to są trudne sprawy. Dobra, bez jaj. Kolejny vlog, kolejny coś do pokazania. I co? Jestem dzisiaj przy ostatnim, nie ostatnim, to był przedostatni nabytek tamtego roku przy Overumach. Orałem nimi ostatnią łąkę pod koniec listopada, początek grudnia. I odkręciłem od nich czwarty korpus jest tutaj, orałem trójeczkami. Co by było lżej, co by było fajniej. I tak do orki łąki dla renówki trójki starczy. Jest zapas mocy wtedy i nie ma problemów. I tak, muszę odkręcić kółeczko. Pokażę Wam dzisiaj, jak się składa czwartą skibę do kompletu. Odkręcić muszę kółko, przykręcić je później na koniec, przykręcić przystaweczkę. Możliwe, że będę hydraulikę też przykręcał. Poopuszczać do dołu, bo popodnosiłem, bo jak kto wie, najlepiej łąkę orze się na samych odkładniach, najlepiej przekręcają, a ten ma pół akurat odkładnie zajebiste i muszę przedpuszki poopuszczać, kroje podejmować, bo są mi na ten moment zbędne. Tylko pewnie nie będą chciały powychodzić, bo wiadomo, poziom ziemi, ale to nie ma problemu. I tak, ja się biorę za robotę. Razem z pługiem dostałem taki oto oryginalny klucz. Bez niego naprawdę czasami byłoby ciężko odkręcić niektóre śruby. I tak, mam tutaj zestaw śrub do skręcenia korpusu. Opa, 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 jedna spadła. Do skręcenia korpusu. I tak. Pierwsza śrubka za mną.
Już nie pamiętam sam. Czy nagrywa się? Nagrywa się. Już sam nie pamiętam, jak go dokładnie skręcałem. W niektóre miejsca. Ojej. Ja nie wiem, kto to tak podociągał. Chyba przykręcałem ja to. No i tak. I kółeczko odjechało. I jak kółeczko nam odjechało, bardzo ładnie. I co? Jeszcze chciałem tu przystawkę poluzować. Muszę zaraz zobaczyć. W pługach Overum, nie wiem, czy to zobaczycie. Tu jest taka krzyweczka. O, tu jest krzywka. Nią można ustawić korpus, głębokość pracy korpusa. Przekręca się to i zadaje się inną głębokość szczuba pracy w pługu.
Kurde no, bateryjka mi pada, ale jak widzicie, wszystko skręcone ładnie, pasuje bez najmniejszego problemu, idealnie. Teraz kolejny kółeczka, później przedpłużki muszą powędrować cyk w dół. Ten vlog będzie bardzo krótki, bo mi właśnie pada bateria. Takie pytanko do Was. Będzie mała ankietka. Przemalować overumy, czy zostajecie w takim oryginalnym kolorku, bo jest to oryginał, jak widać tutaj. Pozdrowienia, Belarus. Trzymajcie się.